Mamy miejsce Szarloty, miejsce, o które toczy się batalia, spór od wielu, wielu, wielu lat. Miejsce, które zostało wielokrotnie przebadane, miejsce, o które się toczą spory. No i dzisiaj te są bardzo wielkie, nawet gigantyczne spory o tak zwaną winiarnię bądź piwnicę w Charlottenburgu i miejsce tak zwane tajemnicze Charlottenbrunn, niektórzy mówią Bergburg.
Charlottenbrunn.
Znajduje się tu sztolnia, znajduje się tam właśnie pod naszymi stopami tunel prowadzący z pałacu na Sajdak do zakładu Nortex. Z tej perspektywy rzadko kręciłem filmy, jednak przyszedł ten czas, że i to miejsce też należy pokazywać. Organizacja TOT, która mieściła się tu w pałacu, nie bez przyczyny i nie bez powodu wybrała to miejsce. Dlaczego? Kopalnie, które tu były w sumie od XIII wieku drążone. Wiadomo, że w XIII wieku to nie można tego nazwać kopalnią, tylko to były jakieś dziury na kilka metrów. Jednak potem XVI, XVII, XVIII, szczególnie początek XIX wieku, rycie po ekspansji w Złotoryi, w Złotym Stoku, gdzie kopano złoto, liczono na to, że tu też będzie złoto. Jednak w Gnejsie zaczęto drążyć tunele, zaczęto znajdować, no właśnie nie wiem jaki minerał, jednak szukano go. Kopalnia Grześka Borensteina, nazwijmy go, po tamtej stronie praktycznie na wprost. Dwie kopalnie w Olszyńcu znajdują się z tamtej strony. W linii prostej na Krechę mamy Włodarz. W 90. latach szyb odpowietrzający kopalni Wałbrzych, który znajdował się tam, i wszystkie kopalnie z Wałbrzycha, które biegły na Nową Rudę, przebiegały tu pod nami. I teraz pytanie, to ja te pytanie zadawałem już dzisiaj rano do Was, czy kiedyś po prostu odkryjemy tę tajemnicę? Wątpię. Organizacja TOT, która zajmowała sobie tutaj ten pałacyk, która nie wiadomo co tu robiła. No wiadomo, mieszkańcy okolicy nic na ten temat nie wiedzieli, ale żebyście sobie uświadomili, jeżeli tu znajduje się taka organizacja, to muszą być oddziały wartownicze, muszą być oddziały pilnujące. Do tego zawsze była Abwehra i Gestapo zawsze było przy organizacji TOT. Ze względu na ilości więźniów, którzy pracowali.
Przejdę tutaj, bo wieje coś.
No nie wiem, z dźwiękiem może być problem, ale no taki urok tych filmów. I te zbocza, te góry po tej stronie. Zdjęcia ich, które pokazują, że one są czyste, bez tych brzuzek. Nawet teraz widać, jak się przyjrzycie, którędy wiła się kolejka wąskotorowa do góry. Tory, które przebiegały zestawem wawelskim, biegnące do Olszyńca. Torowisko, które Wam pokazywałem, właśnie z tym słynnym tunelem, który właśnie znajdował się nad torami.
który prowadził w kierunku Włodarza. I teraz Jedlina Zdrój. Miejsce, miejscowość taka no uzdrowiskowa. Ludzie sobie po wojnie przyjeżdżali do kurortów. W czasie II wojny światowej okryła się, no nie powiem, że niesławą, ale były tu Materheimy i Kinderfarmy, czyli domy dla matki z dzieckiem, dom dla matki i farmy, na których hodowano dzieci. Dokładnie to, co Wam pokazywałem 10 lat temu w Sulistrowicach, tam gdzie była ta altana porodowa, miało miejsce tu w Jedlinie Zdrój. Po II wojnie światowej były tu domy dziecka i te domy dziecka były przepełnione wręcz dziećmi, które tu były pozostawione po II wojnie światowej. Okazywało się, że to były dzieci zrabowane w Lubelszczyźnie, na Białorusi, na Ukrainie, polskie dzieci. I kto był personelem? Niemki. Niemieckie siostry miłosierdzia, które się zajmowały tymi dziećmi, później zajmowały się adopcją i wysyłką tych dzieci na zachód. Te dzieci do połowy lat 60. wszystkie praktycznie stąd wyjechały, ale domy dziecka pozostały.
Tak.
I personel pozostał też. Pamiętasz te domy dziecka, te dzieciaki z bidula tutaj, nie?
Tak, i do tej pory widuje się na Jedlinie panie tak zwane pingwin?
Tak.
Tak.
No, są jeszcze to oznaczenia.
No.
Są jeszcze na niektórych domach. I teraz...
Nie, nie mówię o paniach pingwinach.
A, ty mówisz o tym, ja myślałem, że o tych kamiennych pingwinach, które stoją sobie przy uzdrowisku.
No.
Myślałem, że o tym mówisz. A nie, one nie.
Dobrze.
Siostry miłosierdzia i owszem, one się tam jeszcze pokazują, mają jeden taki dom uzdrowiskowy. I ostatnio właśnie, co był ten protest, to było chyba na początku tej pizdemii całej, co zamykali jedno z uzdrowisk. Co tam, że pracę tracą, a teraz się okazało, że tam jest dom spokojnej starości.
Dobre określenie, pizdemia.
No.
No.
Jest dom spokojnej starości dla ludzi spod znaku Hakenkreuza. Także staruszkowie mają fajny teraz dom wypoczynkowy. I teraz wracając to właśnie do tego miejsca. Altana, która gdzieś miała się tutaj znajdować, ulubione miejsce właśnie Charlotty, na dole miał się znajdować inaczej. Igor Winkowski umieszcza to zupełnie inne gdzie indziej, inni poszukiwacze umieszczają to gdzie indziej. A ja pamiętam jeszcze pałac, jak był tutaj Dom Kultury, jak tutaj był PGR, jak te tereny były normalnie otwarte i dostępne.
No.
Pamiętam stołówkę, pamiętam jak tu biblioteka jeszcze była.
Tak, tutaj w ogóle tam ludzie mieszkali i kiedy był czas, powiedzmy, psiandemii, plandemii, bo kiedyś też była plandemia, bo był kryzys, tak?
No. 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 No dokładnie.
A ludzie tam mieli po prostu szynki, kiełbaski sobie na strychu, no.
Dlaczego? Bo był PGR. Bo to był PGR i tutaj wszystko...
I takie bogactwo mieli, że szok, nie?
Dokładnie. I teraz właśnie te pola prowadzące na stację, droga prowadząca do stacji, droga prowadząca na Jedlinę i droga taka, to jest jeszcze bardzo stara, niektórzy mówią, że ona jest starsza niż węgiel, prowadząca na Włodykę.
No.
Co ja pitole? Na Waligórę.
Co ty? No właśnie, no.
Na Waligórę. Trasa turystyczna. Niemcy uwielbiali piesze wycieczki. Od XVIII wieku ten teren już był taki turystyczny. I teraz wracając znowuż do Jedliny Zdrój. Tkalnia, pokażę ją włókien specjalnych. Stara piekarnia, tkalnia i dworek, który tam się znajdował. To należało do...
<clears throat> Tam widać komin chyba. Nie wiem, czy tam widać.
Tak, to jest właśnie z tej tkalni. Należało to do głuszyckich zakładów bawełnianych. Tak samo jak tkalnia czesankowa, która znajdowała się w Kamińsku, należała do tego przedsiębiorstwa włókienniczego. Miałem, słuchajcie, taką okazję jako uczeń i później pracownik pracować na tych wszystkich tkalniach i zwiedzać praktycznie wszystkie podziemia. Tak samo z tkalni było wyjście pod ulicą i można było wyjść, gdzie dzisiaj budują Dino, a niedawno tam była jeszcze tkalnia smaków, a wcześniej było PRL.
No. Tak.
No to co, nie wiedziałeś, że tam Dino będzie?
No, <laughs> nie wiedziałem, że tam będzie dino, ale ja pamiętam tam staw taki, kwadratowy staw.
Dokładnie.
Zawsze mnie zastanawiało, o co biega z tym stawem, nie?
I tu miała znajdować się właśnie jakaś tam szyb windowy, to już są takie legendy. Ja pamiętam, jak starzy pracownicy na tkalni opowiadali, że tu była winda, że jak tu hitlerowcy byli, niektórzy nawet mieszkańcy starzy opowiadali, że sam Hitler tutaj był w pałacu, także to są takie legendy budujące klimat tego miejsca. Jednak co się potwierdziło właśnie, no potwierdziło, to było nawet nie potwierdzenie, tylko fakt, że pałac posiadał piwnice rozległe, chodniki wychodziły tu na pola. Był chodnik łączący leśniczówkę z pałacem. To zostało zasypane gdzieś tak w połowie lat 50., niektórzy mówią, że na początku lat 60. Rosjanie z organizacji Smiersz na tym terenie oddziały swoje mieli do początku lat 50. Generał Pliszko, generał Jakob Prawin, oni tu właśnie na tym terenie sprawowali władzę. Może nie bezpośrednio, ale pośrednio. Ich macki sięgały tu. Później generał Kiszczak, który właśnie w 81 roku, to będę wam też wkładał do głowy, żebyście się zainteresowali tematem szukanie złota poniemieckiego na tym terenie. Tak jak nie powiedziałem, nie tylko Góra Sobiesz, ale i między innymi właśnie te tereny. Do tego inne nazwiska prominentów i decydentów właśnie z lat 50. i 60. I teraz dziwnym trafem, dziwna taka historia. W 90 bodajże 7 roku przyjeżdża to jakaś ekipa geodetów właśnie z Niemiec, którzy prowadzą tu jakieś prace na terenie pałacu. I słuchajcie, po upadku komuny to dochodzi do totalnej grabieży, ruiny i niszczenia pałacu. Pałac popada w totalną ruinę. W sumie nikt się tym nie interesuje. Pierwsze nasze oprowadzania, jak którzy my oprowadzali ludzi, którzy tu przyjeżdżali, byli zainteresowani kompleksem Riese, to była ruina. Później dopiero następuje dofinansowanie z Unii Europejskiej i ten przepych, który dzisiaj jest, To właśnie mamy dzięki Unii Europejskiej.
Tak, no.
Jednak nie udało się wszystkiego zatrzeć, nie udało się wszystkiego zniszczyć. Te stare drogi, które tutaj są, te stare lasy, znaczy lasy, te aleje, słuchajcie, jak idziecie sobie przez las świerkowy i w pewnym momencie trafiacie na aleję kasztanów. To samo się tak nie zrobiło. I jak pójdziecie sobie szlakiem tych dróg, pójdziecie sobie tu przez las, chodź tam kawałek pójdziemy.
Mhm.
Ja zabiorę twoje druty.
Dobra. Nie za głośno.
Co?
Nie mów za głośno.
Dobrze, nie będę mówił za głośno.
O tym sprzęcie. Poczekaj, Darek, <clears throat> zobacz, tam. Nie wiem, czy widzisz tam na łące.
No, te kręgi takie.
Takie kręgi, właśnie.
Tak, to są, niektórzy mówili, że to właśnie były studnie stare, szyby wentylacyjne.
To jest... Ale to jest ogromne. To jest 10 metrów średnicy.
One kiedyś wodą były wypełnione. Takie dokładnie oczka są na Osówce.
No. O! Właśnie.
Na Osówce masz takie...
Pod tak zwaną siłownią. Z 50 metrów poniżej.
No tak. Dokładnie masz dokładnie takie same.
Dobra, dziękuję za wypowiedź. Idziemy dalej.
Proszę bardzo, proszę bardzo.
No, no.
To niby miały być szyby wentylacyjne.
Kurde, balans, no.
No. I Darek musiał przyjechać, żeby ci to wytłumaczyć.
Nie.
<laughs>
<laughs> Ja to wiedziałem, ale dobra, dobra. To jak się będzie, no.
I teraz to było w 90 chyba szóstym, to było przed tą powodzią.
No.
Tutaj łaziła jakaś taka grupa studentów z Wrocławia, oni tam chyba byli z geodezji i oni trafili tutaj na terenie taką studzienkę. Zaczęli w tej studzience coś tam drążyć, zaczęli ją tam odkopywać. Przyjechała jakaś ekipa i tych studentów stąd pogonili. No zasypano ten wykop, co oni zrobili. Jeden ze studentów nie dawał za wygraną, po kilku latach przyjechał, skręcił sobie ekipę i zaczęli znowuż tutaj kopać. Okazało się, że tu jest teren żwirowni, kopalni minerałów, która tu na początku XIX wieku sobie istniała, a oni dokopali się do komory jakiejś, która była wypełniona różnego rodzaju śmieciem.
Aha.
To był śmieć już taki powojenny, jednak znaleźli w tym miejscu, w tej dziurze, stalowe drzwi. I teraz ktoś po prostu przychodzi, kończy się awanturą, policja, wielki, wielki jakiś dym. I tego miejsca, słuchajcie, od 96 roku ten człowiek szuka, wydając ciężkie pieniądze na to, żeby ktoś mu wskazał miejsce, w którym on sobie tą dziurę wykopał. Był przez jakiś czas w Stanach Zjednoczonych, był w Kanadzie, wrócił tutaj z dużymi pieniędzmi i szuka tego miejsca. Jakieś 6-7 lat temu przyszliśmy tu w to miejsce i ja mówię, że ja nie kojarzę żadnej takiej studni, nie kojarzę takiego w ogóle miejsca, które on mi opisuje.
A on zaczął opisywać miejsce, że znajdowały się wokół tego, tej studni, bo on tak to cały czas nazywał, dęby. Mówię, kurde, ja tutaj nigdzie nie pamiętam, mówię, żadnych dębów.
No.
No i według jego wymiarów dochodzimy właśnie do tego miejsca, gdzie to miało się znajdować. Jednak miejsce jest tak energetycznie, słuchajcie, spaprane, jest tak popieprzone, że ludzie, którzy tu przyjeżdżają i w tym miejscu próbują prowadzić jakieś prace, po pewnym czasie zaraz szybciutko sobie uciekają. I jedna z legend właśnie dotyczących pałacu w Jedlince, mówiąca o strachach, duchach i strzygach oraz o ludziach, którzy uciekali przed Rosjanami w 1945 roku, wskazują właśnie to miejsce, że gdzieś tu ci ludzie ewakuujący się uciekali do chodnika i szli w kierunku tunelu pod Sajdakiem. Ostatni raz z tym człowiekiem spotkałem się 2 lata temu. Człowiek rozgoryczony, załamany. Jeden z miejscowych, no znaczy nie z miejscowych, jeden z takich poszukiwaczy piszących książki, prowadząc tam kanały, wydoił gościa, słuchajcie, prawie na 50 tysięcy złotych, że wskaże mu miejsca, że wskaże mu zdjęcia, pokaże ludzi, którzy...
Darek, chodź jeszcze może tam do drogi, bo tam jest coś ciekawego.
Tak, zaraz, tylko chcę pokazać to miejsce.
Dobra, okej, dobra.
Tylko chcę pokazać to miejsce i już. Taki niecierpliwy jestem.
<clears throat> Nie, po prostu byłem tu ostatnio i trochę znam temat, nie? O cię pierdzielę. Ale bardziej terenowo, a nie tak jak ty mówisz.
No.
Wiesz. O. Troszkę tutaj na upal jest od ostatniego razu.
No. Według gościa jest to miejsce. Są dęby, tylko że to są młode dęby. A on wskazywał na dęby stuletnie. Tam niedaleko znajduje się wyrobisko właśnie żwirowni i poniżej mamy skarpę żwirowni.
Tak.
I poza tym nic więcej tu nie znaleziono. Jednak te moje takie, nie powiem, że prace, ale te moje takie wszystkie
Dociekania.
dociekania, skupiają się na tym miejscu, jeżeli chodzi o złą energię.
No.
Złą energię od zawsze posiadała Jedlina Zdrój. Tak samo jak Sajdak, tak samo jak okolice Osówki, ale miejsca tu w Jedlinie. Ludzie, którzy tu mieszkali, opowiadali o kilku czarcich, przeklętych miejscach. I to jest właśnie jedno z takich miejsc. Andrzej jak będzie chciał, to swoimi drutami może sobie tutaj molestować to miejsce. Ale powiem wam tak, że jest takie... Zresztą Andrzej sam wam powie, jaka jest cena za bawienie się drutami.
Tak, no mogę powiedzieć nawet teraz.
No to mów.
Ból głowy, bóle mięśniowo, <laughs> nie wiem jak to nazwać.
Wszelakie bóle, po prostu, które nam oddziałują źle na naszą aurę i tak dalej.
No.
Summa summarum, fajna zajawka, ale nie polecam.
Różdżki dają, ale różdżki dają. No, dokładnie.
No.
I zabawa jeszcze w sposób taki nieprofesjonalny kończy się bardzo źle. Znam masę ludzi, którzy się w ten sposób odkleili. Znam masę ludzi, którzy zapłacili zdrowiem fizycznym zabawianie się dyndedełkiem i różdżkami. Trzeba naprawdę bardzo uważać na ludzi, którzy wam podsuwają ten pomysł. A po drugie, jak zaczynacie się bawić właśnie drutami, musicie znać zasady demonologii między innymi. Musicie wiedzieć, co was może w tym momencie spotkać, bo to, że znajdujecie sobie jakieś tam cieki wodne, jakieś skrzyżowania energii, to jest fajna zabawa.
A? No.
Ale jeżeli czym głębiej w to zaczynacie wchodzić, wchodzicie w struktury właśnie materii, której w ogóle nie znamy. I tu właśnie na tym terenie miały miejsce zdarzenia okultystyczne, miały miejsce zdarzenia właśnie związane ze spirytyzmem. Nie jest żadną tajemnicą, że Dolny Śląsk takimi miejscami był upszczony i do dzisiaj, słuchajcie, takie miejsca są. Słuchajcie, stoimy w tym miejscu, ja mam ciary na plecach. To jest naprawdę takie miejsce, które bardzo źle oddziaływuje na, no nie tylko na mnie. Są ludzie, którzy... Halina, nie wymienimy jej nazwiska.
A skąd?
No od nas, z Głuszycy.
No dobra, okej, no.
No wiesz, która.
No.
No, wczoraj mnie zaczepiła.
No.
Opowiadała właśnie, bo przyszła obejrzeć swój stary dom. Zaczepiła mnie wczoraj, powiedziała, że dzieci wróciły, że dzieci są z powrotem. No.
No.
Uważana jest oficjalnie za obłąkaną. Ja z nią rozmawiam od wielu lat. Spokojnie, normalnie ona opowiada, dzieci są. Darek, dzieci wróciły. I ona układa kamienie w takie specjalne kopczyki.
Tak, na pieńkach.
Tak. No.
Kurde, no, <laughs> widziałem ostatnio to.
No i ona, słuchaj, to nie robi w tej formie, że to jest taka moda internetowa, tylko jej coś każe to robi.
Ja.
My chwilę porozmawiali
No, nie ma takiej mody internetowej.
i ona sobie znowuż poszła swoją drogą, swoimi szlakami. Także to jest dla was takie ostrzeżenie, że ci, którzy tu przyjeżdżają, zaczynają właśnie przygodę z Riese, ciągnie ich ten tutaj właśnie duch, ciągnie ich ten spirytyzm, okultyzm. Ostrzegam was, od zawsze właśnie ostrzegam, że to jest bardzo niebezpieczne.
Mm.
Andrzej może to potwierdzić.
Tak, ja potwierdzam, bo wpakowałem się, że tak powiem, w pewną sprawę, no, której nie mogę się pozbyć, bo tak ciągnie. Mówię o drutach, mówię o różdżkach akurat, nie?
Dokładnie, ale to jest coś od różdżek dostajesz, ale większą cenę za to płacisz. I na przykład z drugiej strony, jeżeli jest jakaś siła, która cię poprzez druty wyłapie, ty jesteś narzędziem, to cię wykorzystuje.
No. Ale <clears throat> zaraz, bo druty nie wzięły się z niczego, bo ten pociąg taki odkrywania, Riese, coraz więcej, coraz więcej, bo druty są tylko narzędziem, nie?
No. Ale w pewnym momencie ty jesteś narzędziem.
Tak, no.
No, ty jesteś akumulatorem, ty jesteś i na przykład pójdziesz sobie na Soboń, pójdziesz sobie w różne miejsca, ty się bawisz, bo cię różdżki prowadzą, jesteś taki ach, ech, o.
I no. Tak, ale nagle się okazuje, że różdżki każą mi powrócić w pewne miejsca, żeby odkryć od nowa i faktycznie odkrywam i wtedy wracam po raz 10 W te miejsca i no masakra, naprawdę.
No. Dokładnie. Do ciebie krwotoki z nosa już masz?
Nie, jeszcze nie.
To wszystko przed tobą. To jest jeszcze wszystko przed tobą.
Jeszcze nie.
Słuchajcie, nie będę tutaj nazwiskami rzucał, ale ludzie, którzy tu przyjeżdżali z dyndadełkami, oprowadzali ludzi tu po górach, znajdowali miejsca energetyczne, chcieli tu ludzi uzdrawiać. Ci ludzie za pomocą właśnie tej negatywnej energii zrujnowali swoje zdrowie. Także to jest taka przestroga. Powiem wam, że dzisiaj to zło jest wyczuwalne i namacalne. Nie na darmo się mówi przekleństwo góry. Nie na darmo mówi się o szaleństwie, które spotyka tu ludzi. Także owszem, przyjechać, zwiedzić, ale naprawdę nie zagłębiać się. Słuchajcie, ja swojego czasu nie ukrywam, miałem bardzo duże, inaczej bardzo duże. Byłem bardzo głęboko zakorzeniony w strukturach dyndadełkowo właśnie druciarskich.
No.
Miałem jakichś tam swoich tych mentorów. No nie było to na pewno Towarzystwo Ślężańskie. Byli to ludzie, którzy dzisiaj rozproszyli się po całej Polsce. Jedna z tych osób mieszka w Rapie, niedaleko Bań Mazurskich. Byliśmy tam ostatnio u niej i co się okazało? Że energia, ta taka, która mnie tak spowijała, ten taki całun, ten czarny, udało mi się spod tego jakoś wyrwać bez większych skutków, słuchajcie, dla mojej psychiki i dla mojego zdrowia. Byłem w pewnych strukturach, z których praktycznie się nie wychodzi, a mi się udało. Także jeszcze raz, to takie małe ostrzeżenie, żebyście naprawdę uważali na te lasy. To jest ładnie, pięknie, to jest przygoda, to jest niesamowity czas, który to spędzacie, ale cena, którą później płacicie, jest niesamowita.
Oj tak.